Hej, cześć, witam, o, witam was w drugim odcinku Zagrajmy w Minecraft. I tak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku skończyliśmy oto w takiej otóż lepiań, lepi, lepiańce. Tak, nie umiem mówić po polsku. Yy, no i co? No i oczywiście w tej bazie nic akurat nie zrobiłem, tylko sobie wykopałem trochę tam ściany, bo testowałem nagrania, jak to się ogólnie nagrywa i w ogóle. Dobra. No i co? Wstał nowy dzień. O, wiedźma. No i co? Szukamy dalej miejsca na domek. Oczywiście wziąłem też sobie pod uwagę wielu z was, na przykład jeżeli chodzi o y, nagrywanie. Znaczy, o, poprzedni odcinek bardzo dobrze się przyjął, wam powiem. I bardzo mi cieszy. Y, ale no ten. Akurat martwię się o... Ja pier-, nie no. Kilka... Nie no, te F P S-y. F P S-y idą jak szalone. Dobra. Też sprawdzę, jak to się nagrywa. Będzie. No i co? No i akurat mam plany, żeby iść akurat właśnie tutaj, w tą stronę. E, a to dlaczego? Bo ogólnie szukam właści-, właściwie jak pamiętacie w poprzednim odcinku szukamy miejsca na bazę. No a pomyślałem, że w sumie biom, biom sawanna. Ja to zawsze lubiłem nazywać biomem akacjowym. To zawsze w sumie jakieś fajne... O! Siema. Chodź tu. O ty. Dobra, widzę, że trafiliśmy niezły łup. A mianowicie mamy tutaj wioskę. Jej, wioska. O, i czy tam jest pustynia? A, patrzcie. Patrzcie, jak dobrze. A może tu są nawet podwójne wioski? Ej. Ej. Kurde. Dobra. Ej, i tu jest dostęp do, do, do oceanu. Ej, no kurde, no. To jest idealne miejsce na osiedlenie się. Dobra. To ten. To w sumie może też zmniejszmy render distance. Aha. Dobra, to poczekajcie. Okej. Dobra, chyba dalej to będzie ścinało. Ale dobra, mamy wioskę. Co mnie bardzo, nie powiem, cieszy. Więc wypadałoby gdzieś ogólnie sobie postawić bazę. No i w sumie tak sobie myślę. Znaczy w sumie ten, ja to dopiero teraz wpadnę na ten pomysł. Ale skoro tutaj mamy wioskę, to może gdzieś tutaj sobie ogarniemy bazę, bo nie chcę za bardzo wprowadzać się do wioski, a wypadałoby... Nie no, w sumie może zrobimy jakiś looting skrzynek. Znaczy wypadałoby ogólnie Mieszkać blisko wioski, żeby potem robić te trady i w ogóle. O, tutaj mamy stół rzemieślnicy, rzemieślniczy, a to tutaj swój zebrałem. Łóżka też mamy, ale czy opłaca się im zabierać te łóżka? Raczej nie, kotki są też. Witaj, kolego. Jest golem, którego niestety nie zabiję. Nie wiem, jakoś nie lubię zabijać golemów, ale za to mamy hejbale. A hejbale e, zawsze się mogą przydać. Dobra, tutaj mamy jakiś pseudo fontannę. Ja tu przez chwilę myślałem, że to jest jakiś posąg. O, miałem villagerki, super. O, coś jest na górze? Nie. Dobra. Ogólnie te wioski na sawannie są zwykle trochę takie nieco bardziej niechlujne i w ogóle. Ale da się chyba na nich jakoś przeżyć. Dobra. O, terakota jest nawet. O, kleryk, super. O, to jest ogólnie ciekawostka, że małe wieśniaki lubią skakać na łóżkach, ale to tam chyba wiecie. O, emerald, super. Siodełko też sobie weźmiemy, bo czemu by nie? Dobra, co tutaj mamy? Okej, kolejny szmaragd. Domek na palach. O, to jest dom kartografera. Okej, mapę mamy. W sumie się przyda do robienia terenu. Patyki też sobie weźmiemy. A kartki niech sobie tutaj będą na jakiś czas. Dobra. No i w sumie jeżeli tutaj jest ten biom... Yy, chciałem powiedzieć biom akacjowy, ale jeżeli mamy tutaj biom sawannę, to czy by tutaj by się opłacało też budować z tego drewna, bo w sumie... Znaczy drewno pomarańczowe jest szczerze, e, powiem wam, fajne. O, tutaj idealnie się znajdujemy na styku wiosek. Dobra. Tutaj mamy... Co my tutaj mamy? A, tutaj do tego typa, co tam robi, co tam kamienie szliferskie ma. Sorry, zapomniałem nazwy. I kolejny domek kartografera. O, ale sobie chlebki weźmiemy. Dobra. No i co? Chyba opłaca się chyba już powoli robić miejsce na bazę. No najlepiej by się wypadałoby tutaj zrobić gdzieś miejsce na bazę. E, bo czemu by też nie? Dobra. Trzeba mieć też dostęp do wioski, do wszystkiego. O, jeszcze sobie trzcinę cukrową wezmę. Dobra. Okej, tam jest dużo piasku, więc też się przyda na jakieś parę projektów.
Dobra. No to co? Idę sobie ścinać drzewka. Dobra. Dobra. Ogólnie idealnym miejscem, żeby tutaj się gdzieś wybudować, byłoby tutaj, powiedzmy. Hmm. Też ogólnie tej ziemi nie będzie. Tutaj tylko sobie robię takie wstępne miejsce. No i też fajnie by było, jakby to był też taki, taki półokrąg. W sensie półokrąg, yy, że... No, że tutaj będzie... Że tutaj będzie zaokrąglone. Ale też tak, żeby to nie był cały okrąg, bo to ma być półokrąg. Dobra. Chyba wy-, wystarczająco się wyraziłem. Okej, sobie wezmę crafting. I co sobie zrobimy? A, deski sobie zrobimy. Deski, deski, dużo desek. Yy, dobra, to sobie może nawet zostawimy i sobie zrobimy taką framugę. Znaczy nie, nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie. Jak jest tutaj jakiś prawilny budow-, budowlaniec, yy, to może powiedzieć, jak to się nazywa. Okej. Drzwi, oczywiście dębowe. Dobra. Oho, idzie ciem, idzie zmrok, więc sobie zaraz od-, odhaczymy kolejnego achievementa, a mianowicie zrobimy sobie łoże nasze. Łoże. Dobra, łóżko sobie zrobimy. No i tak, może też trochę opowiem o planach. Cóż. Cóż, tutaj może ustawimy sobie sypialnię. Tutaj może będzie magazyn. A tutaj, a tam na wprost, prosto na dół będzie szła kopalnia, gdzie będą kopane zarówno diamenty, złoto, wszystko tam będziemy kopane, będzie kopane. Nawet niepotrzebne bloki, takie jak andezyt czy granit. O, jeszcze sobie tutaj wyrównam trochę ten mój okrąg.
Dobra. I co? Kładziemy się spać. A, dobra. O. I zarówno mamy punkt odradzania i kolejny achievement zrobiony. Dobra, to teraz w sumie wypadałoby trochę tutaj pobudować. Cóż. Dobra. No i co? W sumie może też można powiedzieć o planach, jakie mam co do tego świata. Znaczy, bo moje światy w Minecrafcie zwykle są jakieś takie schematyczne. E, więc tak, sobie zwykle szukam miejsca na domek. Rzadko kiedy to są akurat... E, znaczy ostatnio praktycznie w ogóle nie buduję takich lepianek, jak to lubię często nazywać. A głównie dlatego, że no hej, no jednak to jest Minecraft, więc wypadałoby coś wymagać od siebie. W sumie wymagać od siebie można mało, ale... Albo za dużo. I co? No i tak, z reguły, to jak znajdę miejsce na domek, to tam sobie buduję kopalnię, T P i T P. Co tam jeszcze? No kopalnia jest magazyn i w ogóle. Też często mam tak w grze, że, po, że jeżeli jestem na, na przykład nad taką wodą, to sobie lubię wybudować latarnię morską. A raczej to jest pseudo latarnia morska, bo, bo ogólnie jest ona bardzo zainspirowana serią J J Jokera. I jest to raczej taka latarnia pokroju... E, o, właśnie mi się łopata skończyła. E, latarnia pokroju wielki kamienny klocek z lawą po bokach. I tak wygląda moja baza. Znaczy w sensie tak wygląda moja latarnia. E, dlaczego tak robię? W sumie to nie wiem. Ale hej, zawsze, zawsze to jest jakiś tam ciekawy sposób budowania, chociaż taki lekko kiepskawy wam powiem. Ale hej, no nawyków niestety często ludzkich nie zmienisz. Okej. Czyli tutaj jest jednak dirt. A więc, yy, no, sufit będzie z drewna. O, deszcz? Kurde, myślałem, że deszcz zwykle się pojawia nieco w późniejszych dniach w Minecrafcie. A to już go mamy. Dobra. I ten, co jeszcze planuję? Planuję zrobić tam most z tą, z tą wioską. I będzie oczywiście jakaś tam e, pseudo... E, ten. Pseudo jakaś tam bobodziarka, czy to co tam można nazwać.
Dobra, jeszcze sobie tutaj postawimy tego piecyk. I będziemy sobie tam powoli przepalać niektóre rzeczy. A właśnie, może w sumie... A w sumie nie, jestem na biomie dębowym, więc nie użyję za bardzo tej akacji, ale coś tam planuję z innych desek też robić coś. Dobra. Sobie kobel sobie zbierzemy. Dobra. Co ja robię? Dobra, sobie tutaj powoli... Albo nie, daszek zrobimy sobie z półpłytek. Czemu? Bo na przykład nie będą się nam rozpiły potworki. A to nam dużo ułatwi. Przykładowo nie, ben... Przykładowo nie będziemy mieli momentów pokroju, że nie można zasnąć, bo są w pobliżu potwory. Oła. Dobra. Jeszcze sobie tyle z tych desek dorobimy. No i co? Oczywiście będzie farma, yy, hodowla i w ogóle. Dobra, tutaj będzie dirt. Albo nie dirt. O, tutaj zostawimy dirta. No, czemu ja ciągle klikam Q? To mnie bardzo ciekawi. Dobra. I ten, nie wiem, czy ogólnie będziemy robili w sensie jakiś time skipa, typu, że e, połowa domku będzie skończona, a w następnym odcinku, a druga nie. Whatever.
Okej, przyda się będzie, przydałoby się zrobić kolejną łopatę. A zarazem też jak, jeżeli zbuduję już kopalnię, znaczy pierwsze co ogólnie powstanie, to planuję kopalnię, żeby już była, bo no chcę jednak zdobyć szybko jakieś surowce pokroju e, złota, czy tam już, nie, nie złota, tylko żelaza, bo żelazo się zawsze przydaje. Znaczy ja częściej korzystam na przykład z takiego żelaza, aniżeli tego, aniżeli z diamentowy, z diamentowych rzeczy, bo szkoda mi zawsze. Jestem takim sknerą, że zawsze mi szkoda. Że szkoda, bo szkoda. Czy to zostawić? Nie, musimy mieć równo. Dobra, bo trochę za bardzo się zajmuję takimi pierdołami. A to może sobie zrobię poza kamerą. Dobra. Tego derta będę miał tyle, że uhuhu. I kobel też się zawsze przyda. Znaczy, z kobla można na przykład zrobić ładniejszego ko- kobla. W sensie kamienne płyt, kamienne płytki, czyli jak to tam zwał. Nie, co ja gadam, jakie kamienne płytki? Te stone bricki. Kamienne cegły. Ja walę. Dobra. Dobra, może zrobię cięcie i widzimy się, jak to skończę. Dobra. Więc ogólnie tak, na razie prezentuje się mój dom. Oczywiście go udoskonalę poza kamerą. Oczywiście nie jakoś niewiele, tylko po prostu tam dodam deski, skrzynie i w ogóle. Tam wiadomo powstanie sypialnia, a tam e, nasz magazyn. I co? No i w sumie co bym mógł jeszcze powiedzieć? A, na zakończenie odcinka to sobie ogólnie weźmiemy tą mapę i sobie już ogólnie zrobimy pierwszy. Dobra, zaznaczenie terenu, jak to się ogólnie prezentuje. O, tam jest jakieś źródełko lawy. No. Oczywiście to gdzieś sobie postawimy, na przykład tutaj gdzieś przy wejściu, żeby mieć jakieś tam rozeznanie. I cóż, to by było ogólnie na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnych. Elo, cześć, siemanko.